Portugalia, Algarve, hotel Alba czterogwiazdkowy. Pierwsze piętro, drugie piętro, przepraszam, pokój 222. Zaczynamy od łazienki. Prysznic i to taki dosyć spory. Ok, dozowniczek przynajmniej pełny, nie tak u innych centusi. Dobra, no i co? I tutaj oczywiście. Dobra. No i najważniejsza część. Tu już się nie chcieli Portugalczycy ugiąć. Niestety musieliśmy dopłacić za córę. Od 3 do 12 lat już niestety dopłacamy. W Hiszpanii było to lepiej rozwiązane, no ale cóż. Nawet jak powiedziałem, że nie chcę tego dodatkowego łóżka, że córka będzie z nami spała. Nie interesuje ich to. Musi być to wliczone. No to dobra, no to jak mus, to mus. Dobra. I tu mamy taki balkonik. No, widok dosyć średni. Ktoś jeszcze nam wierci, ale nie przejmujemy się tym. Noc upłynęła znośnie. Bez szału to łóżko. No, w porządku, ale bez szału. Podążamy na śniadanie. Niestety obiadu, kolacji tutaj nie ma. Także musimy sobie radzić gdzieś na mieście w jakichś knajpkach. Zaraz zobaczymy, co nam przygotowali.
Śniadanie w hotelu to śniadanie na stołówce. Z czasów PRL-owskich tak to wygląda. Hotel, przypomnę, czterogwiazdkowy. Ciepła pyta, jajka, fasola i pieczarki z wody. Bez żadnych przypraw, po prostu z wody. Tutaj również mamy jajka, fasola i pieczarki nieznanego pochodzenia, nie pieczarki, przepraszam, tylko parówki nieznanego pochodzenia, nie wyglądają za apetycznie. Są takie, mają dziwny kolor, już nie mówiąc o smaku, tragedia. Jeśli coś jest bezsmakowe, można tutaj właśnie użyć soli, pieprzu, oliwy i to by było na tyle z przypraw. Niestety nie ma keczupu, nie ma musztardy, nie ma nic poza tym, co tutaj.
Niech was nie zmyli ta duża ilość rzeczy na stole. Niby są słodkości, ale uwierzcie, smak po prostu to jest tragedia. Tragedia. Krosanty to nie jest krosant, to jest jakaś guma. To jest takie gumowate. Nie ma nic chrupkości. Pieczywo niestety jest, no też, no nie umywa się do naszego pieczywa, ani to hiszpańskie, ani to portugalskie. Jedynie co was tutaj może uratować, to chleb tostowy zrobiony w tosterze, podpieczony. Jedynie to można nazwać jakimś, nie wiem, <laughs> zjadliwym pieczywem, bo cała reszta to niestety nie ma najmniejszego smaku. Jest taka gumowata, siapciowata bym to nawet nazwała. Pomarańcze. Pomarańcze oczywiście mają pyszne, jak to przystało w takich krajach. Pyszne pomarańcze i pyszne ananas. Arbuz tak w zależności w jakim hotelu. No tutaj akurat jest taki średni melony, ale ananas nawet jest tutaj dobry. Pomarańcze, mimo że one wyglądają tak niezbyt pięknie, ale są naprawdę dobre tutaj pomarańcze. Jogurty. Niestety jogurty zarówno w Hiszpanii, jak i te portugalskie to są takie niezbyt smakowo. No nie, żaden smak po prostu no, dla nas tutaj Polaków, powiem, nie zachwyca. Wędliny, tak jak wszędzie, bezsmakowe dla nas. Sery. No i z warzyw mamy tylko ogórek, pomidor i tuńczyk. Także to by było na tyle. Niby wybór jest jakiś, ale jak przyjdzie co do czego, to wszystko ma tak smak niedobry, taki PRL-owski, jak to nazwać, z naszych czasów dawnych, polskich. Nawet te dżemy, to nie to, nie to. Także no niestety, jak na hotel czterogwiazdkowy, gdzie nawet nie uświadczycie keczupu, musztardy, nie polecamy tutaj tego śniadania, no naprawdę, nie polecamy. Nawet chrupki, okej, są, ale to mleko do tych chrupków, czy ten jogurt, no nie, nie da się tego zjeść. Także nie polecamy.
Podsumowanie hotelu Alba. Nie wiem, od czego nawet zacząć. To może zacznę od tej super strony. Może nie super, ale w miarę. Internet ok. Łóżko ok. Natomiast troszkę za wąskie. Mogło być troszkę szersze, ale to już takie jest. To już takie trochę na siłę. Ok. Jedzenie tragedia. Tragedia Posejdona, naprawdę. No, to nie ma o czym mówić. Dobrze, że nie mają obiadu, kolacji, bo... No nie, no nie. A pokażę wam nawet w sumie, gdzie mamy pokój. O tu. No. 3 dni tu byliśmy, natomiast nie, już byśmy tu nie przyjechali. A czy do miejscowości jak najbardziej, natomiast hotel. Mieliśmy opcję innego hotelu, natomiast podjechaliśmy po ten inny hotel, gość jakoś zaczął łaskę robić, jakiś tam cały czas zaczął bulgotać. Myślę, dobra, to idziemy tutaj. No, zablokował nam, bo chcieliśmy pierw, no chciałem zobaczyć, jak hotel wygląda, bo to wiadomo, zdjęcia zdjęciami. No ale jak mu powiedziałem, że sobie przez Booking zrobimy, to skurczybyk nam zaraz zablokował. No i przyjechaliśmy tutaj, także. Ale myślę, że można coś wybrać innego. No basen spoko, tylko woda strasznie zimna. A, i woda jest słona. Nie jest to idealnie słodka woda, tylko myślę, że ciągną to z oceanu, a troszkę to jest odsalane, bo na pewno nie jest tak słone jak w oceanie. Natomiast no jest słona woda. Pokój w porządku. Aha, klimatyzacja brudna, śmierdząca. Więc po paru minutach już ją wyłączyliśmy i sobie po prostu zamykaliśmy na dzień, jak wychodziliśmy na plażę. Na noc sobie wietrzyliśmy. Nie ma żadnych owadów, nic, także możecie sobie spać spokojnie. W miarę spokojnie, cicho. Nikt wam, że tak powiem, nie buczy. No i teraz wam pokażę na dowód, że to rzeczywiście jest hotel czterogwiazdkowy. Dla mnie to jest śmiech na sali.